Zbliżają się święta Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Modlę się za wszystkich, którzy potrzebują Bożego błogosławieństwa. Panie, dziękuję Ci, że zatrzymałeś tę osobę. Ty wiesz, że już od dawna walczy i pragnie pokoju, który pochodzi tylko od Ciebie. Proszę Cię, dotknij teraz jej serca. Usuń cały niepokój i lęk, uzdrów jej zmęczenie i niepewność. Panie, przebacz jej i całej jej rodzinie wszystkie grzechy, oczyść jej duszę, zerwij wszelkie przekleństwa i ciężkie kajdany. W roku dwa tysiące dwudziestym szóstym daj jej zupełnie nowy początek. Panie, pozwól jej wiedzieć, że jest przez Ciebie widziana, jest przez Ciebie kochana i jest przez Ciebie chroniona. Jeśli wierzysz w moc modlitwy, napisz Amen i udostępnij te słowa osobie, którą kochasz, aby i ona mogła rozpocząć zupełnie nowy etap w swoim życiu.